Bańki mydlane, dmuchańce, malowanie twarzy i wiele innych atrakcji czekało na najmłodszych z okazji ostatnich dni wakacji.
Lada moment powitamy nowy rok szkolny, nieubłagalnie mijają wakacje i w dniu dzisiejszym organizujemy właśnie taki dzień, który najbardziej w nim skorzystają dzieci. Mamy nadzieję, że te chwile spędzone na dmuchańcach, na tych wszystkich atrakcjach pozwolą na chwilkę jeszcze zapomnieć o tym, że za parę dni spakują dzieci plecaki i pójdą do szkoły.
Jest sporo takich atrakcji, które pojawiają się na różnych festynach, czyli dmuchańce. I mamy ściankę wspinaczkową po raz pierwszy w Rudnikach, czyli to jest taka zupełna nowość tutaj. Mamy stanowiska z warkoczkami dla dziewczynek, z malowaniem twarzy, mamy warsztaty kulinarne dla dzieci. To jest bardzo fajna sprawa, cieszy się dużym zainteresowaniem. Zresztą jak pani potem zobaczycie, naprawdę dzieci chętnie biorą udział w czymś takim, jeżeli mogą same coś tam ugotować. To jest ostatnio bardzo popularne. Mamy konkurencje sportowe dla dzieci na boisku Orlik, odbywają się zielone. Oprócz tego mamy oczywiście dzisiaj tutaj punkt z namiotem profilaktycznym, jeżeli chodzi o szczepienia się, bo ten festyn także dotyczy między innymi, oprócz tego, że jest to piknik rodzinny, jest to także piknik zorganizowany przy okazji akcji Szczepimy się.
Zakończenie wakacji w Rudnikach pozwoliło na świetną zabawę, ale również zdobycie wiedzy o zdrowym odżywianiu.
Przede wszystkim staramy się dzisiaj nakłonić dzieci do jedzenia zdrowo. I teraz, czy to zdrowo znaczy nudnie i niesmacznie? Chcę w szybki i prosty sposób pokazać dzieciakom, że mogą przygotować zdrowe słodycze, używając dwóch, trzech składników. Najprostszy blender, łyżka i kawałek miski. I możemy stworzyć niezłe cuda. Więc chodzi o to, żeby w ogóle zaszczepić w dzieciakach takiego ducha do działania samemu, do zachęcenia mamy, babci i do kombinowania w kuchni, żeby te dzieci się nie bały po prostu czegokolwiek przygotowywać.
Uczestnicy chętnie brali udział w atrakcjach przygotowanych na imprezie.
Chciałem się spotkać też z koleżankami, z kolegami.
Chcemy, żeby się dzieci trochę rozerwały i pobawiły.
Warkoczyki, o, najbardziej są popularne wśród takich dzieci.
No i gotowanie chyba też.
I gotowanie, o.
Dmuchańce. Dmuchańce. I warkoczyki. Dla mnie dmuchańce i warsztaty kulinarne.
Myślę, że to jest taka akcja, która pozwala ludziom spotkać się, poznać, bo no, teraz wszyscy siedzimy w domach, wiadomo, zamknięcia. Tutaj mamy okazję wspólnie spędzić czas.
Wydarzenie pozwoliło najmłodszym na wesołe spędzenie ostatnich wakacyjnych dni i zdobycie energii na zbliżający się nowy rok szkolny.